Nowy sezon wystartował, czas na nowe wyzwanka, a w tym odcinku pokażę wam lokalizację złotych artefaktów w pobliżu iglicy, ale jeszcze przed tym zachęcam was do wsparcia mnie w sklepie z przedmiotami z kodem PATOLODZI. Z góry dzięki. Ok, lokalizację wszystkich artefaktów macie oczywiście na filmiku, a jeśli wam pomogłem, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki oraz subika. Miłego oglądania.